Widzowie, jesteśmy w Steal a Brainrot w tej grze. Ogólnie to chyba już wam pokazywałem moje brainroty na shorcie, ten kto oglądał, ten wie. Zbieramy sobie pieniądze i poczekam. Może dzisiaj coś pójść fajnego. Zobaczymy, czy da się zdobyć jakiegoś goda bez szczęścia. Na 100% się da, bo ja parę razy zdobyłem nawet u Din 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 Duna. Widzicie, fajnie, że mam tego Lagrandem. Dobra, no i nie wiem, to są. Co to? <laughs> Jezus. Ja zepsułem taką tradycję kiedyś, bo ja kiedyś robiłem tak, że nie kupię Noobini Pizzanini, a kupiłem go przez przypadek. No i zepsułem sobie rzecz. Jaki ja mam indeks w ogóle? Postaram się zrobić w tym odcinku dużo indeksu w ogóle. Czy idzie ktoś, kogo ja nie mam w indeksie? Czy mam na przykład... Ja mam ciebie w indeksie? Sprawdzę, widzowie. Czy ja mam Gangster Footera? Ja go chyba nie mam. To ja go nie mam. Lecę, nie zdążę. Widzowie, nie zdążę. Albo... Zdążę, dobrze. Nie wierzę. Widzieliście to? Chyba... Może zaraz pewnie pójdzie następny. A może kogoś... Czy ja mam Talpadifero? Tutaj... Mam Talpadifero. Świni Bombardino nie mam. A Team Cheese? Mam ciebie? Miejsce muszę. Aha, bo jak otwierałem tego Lucky Blocka też na shorcie, to widzicie, co mi dropnął. No ale on mi się w ogóle nie przyda, sprzedajemy go. I teraz szybko idziemy kupić Team Cheese.
Tim Cheese.
Kupiliśmy. Dopiero co mamy go. Ja go miałem w indeksie, czy nie wiem teraz. To już chyba ja nie wiem, czy ja go miałem. Chyba go nie miałem. Nie wiem, ale go musimy teraz sprzedać.
I teraz czy idzie Gangster Footera? Bo go nie mam na 100%. Bonekę mam. Kogo ja nie mam? Muszę sprawdzić jeszcze raz. Tutaj Tripi Trapi mam. A nie mam Kakto Hipopotamu. Bandito Bobrito? To ja nie mam go jednak. Ja myślałam, że ja go mam. Trzeba rozpoznawać po kształcie. Dzisiaj będziemy sobie uzupełniać indeks Pipi Kiwi.
Pipi Kiwi.
Ja chyba go nie miałem, nie? Indeks szybko sprawdzamy. Nie, tu jest, dobra, czyli kolejny do indeksu. Nie wiem, czy ja mam. Świnia Bombardino idzie. No szybko. I kakto hipopotamo. Jezu, widzowie. Idzie ta świnia Bombardino głupia. Jest.
Svinina Bombardino.
Kupiliśmy ją. Czyli kolejny do indeksu jest. Sprzedajemy. I czekamy na kakto hipopotamu. Gdzie balerina cappuccino? Ja sprawdzę, kogo ja nie mam. Z legendarnych właśnie. Teraz. Bananity, dolfinity nie mam? Jak to? Jak to możliwe? Nie mam. Ciebie nie mam.
Avocadini Antilopini.
Tak to. Dobra, dwóch idzie do indeksu. Ja nie zdążę, widzowie. Kupić dwóch, ale... Jest, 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 jest. Jest w indeksie już. Sprzedajemy ją. Zdążę jednego chyba. Tak to hipopotama.
Cacto Hippopotamo.
I gangster Footera idzie. To może go zdążę. Sprzedaj. No szybko. I biorę gangster Footera. Jest.
Gangster Footera.
Kupiony. O, Bobrito Bandito, nie no, nie wierzę. Kolejny tam idzie. Ale oni często idą w ogóle. Ja nie wiem, czy ja mam trik tak barabum. Ale nie jestem pewny. Nie. Nie zdążę. Chyba. Nie. Nie udało się. Nie zdążyłem. No i nie ma żadnego już. Cappuccino Assassino na pewno mam. Nie wiem, nie wiem.
Kto tu idzie jeszcze? <laughs> Dobra, czy tu pójdzie w końcu ten Burbaloni Liloli? Go mam na 100% i to nawet sprawdzałem i go miałem. Mityk jakiś może, bo zaraz pójdzie mityk. Tung Tunga mam. Ta indeks, no jeszcze ja nie wiem, bo ciężko jest rozpoznać brainrota po tym. Na przykład no Bananita Dolfinita i ten jest potrzebny. Tutaj jest potrzebny Pipi Potato, on dzisiaj wszedł. I Frigo Camelo. Okej, no kurczę. Tego Pipi Potato. Czy idzie jakiś <gasps> Bandito Bobrito?
Bandito Bobrito.
Dobra, mamy go już w indeksie. Teraz. Ale teraz się jeszcze nie pojawi chyba. Nie, jeszcze się nie pojawił. Jest i sprawdźmy, czy jest. Czy już się pojawił. Ja nie mam Freddy Frilla. To jego... A, jest Bandito Bobrito. Ty, ja nie mam tego. Freddy Frilla. A bo chyba teraz idzie. Idzie? Tak, dokładnie idzie. Idzie Freddy Frilla.
Fluri Flura.
Kupuję. Nie wytrzymam. <laughs> Nie wytrzymam. Naprawdę. Dobra. Mamy tego Freddy Frilla. Jest to teraz tego... Teraz chcę zbierać epiki w ogóle. Bo ja potrzebuję epików, a oni nie idą, tylko że... Dobra, legendarny jakiś pójdzie, to może pójdzie ten, jakiego potrzebuję akurat. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sprawdźmy. Jest Burbaloni Loli, naprawdę nie mogło być Pipi Potato. Nie no, patrzcie. Patrzcie to. Burbaloni Loli i Burbaloni Loli, no. Nie wierzę. Ale po prostu czy pójdzie jakiś epik w końcu. Bombini Crostini.
Muszę sprawdzić, czy go mam nie odrodzenie. Gdybyście się pytali dlaczego. Bananita Dolfinita ciebie na 100% potrzebuję, chodź.
Bananita Dolfinita.
Sigma, bo ja też potrzebuję. Sigma, bo ja też potrzebuję. I gdzież no. Szybko. Mamy cię, sprzedajemy cię. Sprzedaj bananitę Dolfinita. Sigma, bo i zdążę, zdążę, no zdążę.
Sigma Boy.
Jest, mamy. Kolejny idzie teraz gold. Nikt na razie nie idzie taki. A dobra, idę go sprzedać, bo już jest w indeksie. Sprzedaj. Dobra, sprawdzam indeks jeszcze raz. Z epików albo z tych. Cappuccino Assassino. No mówiłem, że ja potrzebuję tego Trick Tracka Barabum. I dajcie znać w komentarzu, co woleliście, czy Craft Machine, czy Fuse Machine. Ja wolałem Fuse Machine, bo dało się to zrobić, a tak to po prostu musisz używać danych brainrotów. Czy ja mam Bombini Crostini? Kupię. Albo nie, sprawdzę w indeksie na początku. A mam Bombini Crostini, no to bym go niepotrzebnie kupił. Czekamy na Trick Track Barabuma. Może będzie się Avocadini Antilopini już dzisiaj kupiliśmy, pamiętam. Balerinę ja mam na tym koncie. Indeks. Wiem, kogo ja nie mam na pewno. Mam, ale nie mam tego.
Perochello Lemonchello.
Jak teraz pójdzie Trick Track Barabum, to będę mega zły. Choć w sumie nie, bo zdążę na luzie. Dobra. To będzie za 2 godziny, o Boże. Dobra. Sprzedajemy. Porcello, Lemoncello. Idzie Trick Track Barabum. 9000 kosztuje 65 na sekundę.
Trick Track Badaboom.
Dobrze. Awokadini Gufo, ja go nigdy w życiu nie mam.
Avocadini. Dobra, mamy.
Avocadini Goof.
Nie idzie jeszcze chyba nic, kogo ja potrzebuję. Idę sobie odebrać kasę. Tylko sprzedam tego Avocadini Goofa. Jest. 7 bilionów z tego. Dobra. 4 biliony i 22 biliony. Ciekawe, gdzie... <clears throat> Chyba ktoś na świecie ma już Strawberry Elephant, nie? Chyba już go admin respił. I piszcie, widzowie, kiedy są eventy na przykład. Bo to jest ważne dla mnie. Na przykład teraz. Bo chciałbym dla was nagrywać filmiki właśnie z eventów, jak będzie coś szło na przykład. To bym kupował. Jak wyszło coś lepszego niż mój La Grande na przykład, no to przydałoby się. Sigma Boy idzie, ale go już dzisiaj kupiłem. Leru, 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 leru. Go kupiłem, bo pamiętam, jak grałem właśnie na ten, to pamiętam, że go kupowałem. Nie idzie na razie. Żaden, kogo potrzebuję. Jeśli ja rozpoznam w końcu albo zapamiętam, kogo ja potrzebuję. Idzie ten algorytm. Się ciężko zdobywa. Bri, bri, brikus, dikus, bombicus. Brikus, dikus, bombicus. No to czekam na niego w sumie, bo skoro poznałem go po kształcie, no to czekam na niego. Ale ciekawe, czy pójdzie w ogóle, bo jak chcę jakiegoś brainrota szczególnego, to on zawsze idzie wtedy, kiedy ja wychodzę. Nie no, widzowie, no i świetnie. Pato. Dobra, muszę zrobić odrodzenie. Nie musiałam mieć Dreamera, nie? Tak. Bo on był potrzebny do... Jakbyście się pytali, czemu mam tutaj tak mało tego rebirthów, no to dlatego, no bo To jest moje drugie konto ogólnie, ale postaram się to zrobić w pierwsze i też nie mam, robiłbym te rebirthy cały czas, zbierałbym te brainroty, ale po prostu nie mam gdzie je przechować te moje, bo na moim tym głównym koncie, no to nie ma miejsca. Salmino Pinguino, ja ciebie nie mam.
Salamino Penguino.
Jeszcze Bri Bri Bricus Dicus Bombicus niech pójdzie teraz. Jakby poszedł, to by było pięknie. Ja nie wiem, czy pójdzie. Ale koło teraz, ja lubię bardzo na eventach, bo tam rozdają te darmowe koła. Ale z koło tak skamuje. Jak komuś z was wypadł kiedyś Bizonte Jupiter, no to szacun i zazdro szczerze, bo no fajny brainrot, a nie da się po prostu, bo on nigdy nie wypada. Ja dwa razy byłem tak blisko, po prostu minimalnie. A i tak nie wyszło, więc bardzo słabo. I jego idę sprzedać tego Salmina Pinguina. Dobra, idę. Tu jest. Sprzedaję. Nagle teraz sprzedaję tego Salmini Spiderini. To by nie była jakaś duża strata, no to... O, są nowe. Jego chcę, no tylko to jest ciężkie, bo ja nawet nie mam miejsca. To jest proste w ogóle. Tylko że ja nie mam Udin Din Din Dinów, bo bym je miał, tylko że ja wszystkie sprzedaję. Jak to jest przetłumaczone na polski? Rachinio Tosterino.
Rhino Tosterino.
Dobra, przyjmę. Raz jak graliśmy właśnie z moim kolegą na evencie, kiedy ja nie miałem jeszcze tego. Kiedy ja nie miałem jeszcze swojego prywatnego serwera, to poszedł po prostu taki czy Createra czy Createra. I ja mówię, a dobra, słaby jest. I po prostu
Berry berry bicus dicus bombicus.
nagle dostał tyle efektów, że zarabiał na koniec 28 bilionów na sekundę. Nie, nie bilionów, milionów, sorry. Bilionów to by było bardzo dużo. Ale zarabiał to. Zarabiał właśnie tyle.
Więc dobrze też. No dla niego, no dla mnie trochę nie, bo trochę była lipa, że ja go nie mogę dostać. No w sensie nie dziwię mu się, bo jego prywatny serwer. No i taki dobry brainrot, no a on mi oddał dużo brainrotów też na tamtym evencie. No więc po prostu pozwoliłem mu wziąć tamtego i się z tym pogodziłem. No w sensie chciałbym, no nie mówię na pewno, że nie zazdroszczę mu, bo zazdroszczę. Ale fajnie, że się cieszę. I widzowie, postaramy się jakoś nagrać to. Tą czwartą część specjalu. Bo potrzebna nam jest, no. Bo chciałbym już ją zrobić, ale na razie nie ma jakoś na to czasu.
Blueberrini.
Blueberrini Octopusini chyba jest mi potrzebny, ale nie jestem pewien. Dobra. No to dużo udało nam się zdobyć indeksu, no. Na razie. Ten indeks. Bananita Dolphin. Kupiłem bananitę Dolfinitę. I to co się stało? Nie zaliczyło mi jej? Chyba mi nie zaliczyło po prostu. Tej bananicy Dolfinity. No kurczę. Lery, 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 le. Okej, mam go. Aha! Ale sobie zepsułem indeks. Bo ja zapomniałem, że to.
Bombomini Gusini.
Zobaczcie, co tu jest. Że jest takie coś jak indeks. I jest złoto na przykład, a ja mam diament i tu mam na przykład bananita Dolfinita. Jezus Maria, widzowie. No. Oczywiście kto inny by to zwalił. Musiałem ja to zwalić. O Boże. Drillo, Watermelon Drill. Ja muszę sprzedać tego bombombini. Nie no, no nie wierzę. I sobie zepsułem indeks, chociaż nie wiem. Chodź tu, gorillo.
Gorillo.
Pipi Potato!
Moi drodzy. Jest, idzie. Poszedł tu Pipi Potato. Nie wiem, dlaczego w szkole mówią cały czas na niego Pipi Potato. Jakby był jakimś najlepszym brainrotem. Donk powiedział, że jak go dodadzą, taki mój kolega, no. Powiedział, że jak by go dodali do gry, to on by był i na pewno godem albo secretem.
Pipi Potato.
A jest legendarny. No więc nie jest jakoś najgorzej, ale no. Pomylił się o trzy rzadkości. Pipi Potato sprzedajemy. Dobra, widzowie, no to ogólnie tak wygląda na razie nasz indeks. Myślę, że zrobimy drugą część z indeksu, bo było fajnie. Ale w tym odcinku wydaje mi się, że już będziemy kończyć. No to nara, widzowie, no. Fajnie było w tym odcinku, ale no nie udało się zrobić dużo tego indeksu, no i zgubiłem się trochę. A no ale dobra tam. No to pa, widzowie, no i tyle by było w tym odcinku. No to pa.